Mąż ma bardzo złą historię kredytową. Czy jest Pan w stanie pomóc w takiej sytuacji? E, Dzięki za pytanie. Dostajemy takie wiadomości kilkanaście razy dziennie, pięć dni w tygodniu. Specjalizujemy się w kredytach ze złą historią kredytową. Jest to nasz chleb powszedni. Codziennie czytamy Wasze raporty kredytowe i próbujemy znaleźć banki, które mogą Wam pożyczyć. Więc jest bardzo dużo banków, które tylko i wyłącznie specjalizują się w klientach ze złą historią kredytową. W zależności od tego, jak ona jest zła, i tutaj jakby jak ktoś mi poda liczbę punktów, nie wiem, że ma pięćset punktów w raporcie kredytowym, nic to nam nie mówi. Musimy zobaczyć cały raport kredytowy. Jak go wygenerować, to napiszcie do mnie, wyślę Wam maila z instrukcjami, jak to zrobić. No i większości klientom udaje nam się pomóc. Jeśli historia jest bardzo zła, może być, że będzie wymagany większy depozyt, dziesięć do piętnastu procent wkładu własnego, a nie da się na przykład z pięcioma, ale dajcie nam szansę, spróbujemy sprawdzić Waszą osobistą sytuację, prześledzić, prze-, przeanalizować całą historię kredytową i dać Wam odpowiedź. Zajmuje nam to średnio dwa dni robocze. Więc jeśli chcecie, zapraszam do kontaktu ze mną i z moim zespołem. Dzięki, do zobaczenia. Hej.